Wałbrzyskie biedaszyby, o których przed laty było bardzo głośno w Polsce i Europie, mimo starań lokalnych władz, nadal funkcjonują. Tereny mieszczące się w aglomeracji miejskiej Wałbrzycha, jak i te w przygranicznych rejonach, np. Jedliny Zdroju, są masowo przekupywane, a cała struktura lasów polnych, dróg czy ogródków działkowych ulega coraz większej degradacji. Mimo tego, że działalność kopaczy biedaszybów nie jest już tak duża jak przed kilkoma laty, to według relacji Straży Miejskiej wynika, że kopaczy zamiast ubywać, przybywa.
Strażnicy sukcesywnie kontrolują miejsca nielegalnego wydobywania węgla i z tych kontroli wynika, że pojawia się coraz więcej miejsc, gdzie ten węgiel jest nielegalnie wydobywany.
Największą intensywność kopaczy zarejestrowano jak dotąd w rejonie ulic Bałtyckiej, Sportowej, Drugiej Armii i w górnej części Sobięcina. Lasy i ogródki w okolicach dzielnic Nowe Miasto od dłuższego czasu wyglądają jak tereny z lejami po bombach.
Ostatnio zlokalizowaliśmy takie dosyć spore miejsce, gdzie ten węgiel jest wydobywany na ulicy Bałtyckiej, na terenie ogrodów działkowych. Tam jest kilkanaście dziur, z których ten węgiel jest pozyskiwany. Dlaczego tak się dzieje? Bo tam po prostu ten węgiel jest bardzo płytko pod ziemią, praktycznie metr, półtora metra jest pokład węgla znacznej grubości, dlatego osoby, które kopały w innych rejonach, przeniosły się tam.
Sprawców degradacji terenu nie jest łatwo złapać na gorącym uczynku, są dobrze zorganizowani i szybko uciekają z miejsca swojej pracy, kiedy tylko zobaczą z daleka radiowóz Straży Miejskiej lub policji.
Kopią w pobliżu szkoły, kopią, niszczą ogrody działkowe, niszczą mienie tych działkowców, które przez wiele lat było tam gromadzone. My wspólnie z policją podejmujemy już działania, które, mam nadzieję, poskutkują tym, że kopiący ten tam węgiel przeniosą się albo w inne <laughs> miejsce, albo zaprzestaną w ogóle wydobywania, bo jest to, przypominam, proceder nielegalny, jest to wykroczenie, a w przypadku udowodnienia, że wyrządzają znaczną szkodę w mieniu bądź w środowisku, to można zakwalifikować to jako przestępstwo.
Pojechaliśmy wspólnie z jednym z patroli do miejsca, gdzie wydobywany jest nielegalny urobek węgla. Drogi dojazdowe, które prowadzą do takich miejsc, są z reguły bardzo wyboiste, a trafić na teren biedaszybów nie jest łatwo.
102 do 104.
Ty no my tutaj jesteśmy, gdzie Fadroma działa.
Zapytaj się, czy od góry wjeżdżali, czy od dołu.
Czyli tutaj w lewo mam w dół zjechać, w te działki.
Dokładnie.
Przyjął.
Niegdyś zadbane tereny ogródków działkowych, do których trafiliśmy z kamerą, nie przypominały lat swojej świetności. Dziury kilkumetrowej głębokości na każdym kroku, zniszczone altanki i połamane lub wyrwane z korzeniami drzewa, głównie owocowe.
Takich miejsc w tej chwili jest około 30 czynnych biedaszybów. Szczególnie nasiliło się to wydobycie w dzielnicy Sobięcin na ulicy Sportowej.
Również, tak jak powiedziałem wcześniej, Stary Zdrój, czyli ulica Bałtycka, ulica Jagiełły, to są to stałe miejsca, gdzie te biedaszyby funkcjonują.
Taki obraz przedstawia sytuację, jaką można zastać po stosunkowo niedługim okresie działalności biedaszybników. Miasto może w tym przypadku zlecić jedynie zakopanie dziur i wyrównanie terenu.
Była tam prowadzona kontrola. Wiem, że zostało zatrzymanych kilka osób. W tej chwili są te biedaszyby zasypywane.
Ten teren był monitorowany przez nas już od dłuższego czasu. Dzisiaj jesteśmy od rana. W dniu dzisiejszym nie było tutaj osób, które pracowały. Natomiast teren, jak widać, za mną był pokryty licznymi dołami, z których był wydobywany węgiel. W tej chwili trwają prace w celu zasypania tego i zniwelowania jakiegoś niebezpieczeństwa. Natomiast dzisiaj osób pracujących, czyli wydobywających tutaj węgiel nie było.
A te osoby, które tam stoją, no prawdopodobnie to są właśnie oni.
Prawdopodobnie tak, mamy też takie podejrzenia, to są osoby, które przyszły tutaj zaciekawione tym, co się dzieje na tym terenie i być może szacują swoje straty, które poniosły w związku z tym, że ten teren jest zasypywany.
Według Tomasza Sakowskiego, który z ramienia Straży Miejskiej monitoruje biedaszyby na terenie Wałbrzycha, wynika, że tylko w tym jednym miejscu, gdzie trafiliśmy, na co dzień pracowało w wykopach nawet do 100 osób.
Tutaj na tym terenie szacunkowo możemy przyjąć, bo już takie mieliśmy informacje i nawet osobiście to ustaliliśmy, że pracowało tutaj od 80 nawet około 100 osób. Było tutaj kilkanaście czynnych wyrobisk węgla, ale trudno mi jest oszacować, ile czasu oni potrzebują na wykopanie takiego dołu. Na pewno z taką ilością osób, które oni tutaj dysponują, wykopanie takich dołów to nie jest kwestia jakiegoś dużego okresu czasu.
Jak się okazuje, w większości przypadków do pracy w biedaszybach przychodzą coraz młodsze osoby, w żaden sposób nie związane z górnictwem, jak to miało miejsce na początku działalności biedaszybów. Wtedy zwalniani górnicy wykorzystywali swoje doświadczenie przy stawianiu stempli. Teraz sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Kopacze, żeby mieć lepszy dostęp do swoich wyrobisk, wycinają drzewa, rozkopują nasypy kolejowe, palą ogniska czy podkopują ogródki działkowe. Tymczasem kara nawet w przypadku złapania kopacza nie jest wysoka, bo sięga 600 zł.
Część ogrodów działkowych na tym terenie jest już porzucona i w tej chwili te doły, które tutaj powstały, powstały na tych terenach porzuconych. Natomiast jeżeli dalej rozejrzymy się na tym terenie, widać, że część ogrodów działkowych jest dalej użytkowana. I stąd liczne skargi użytkowników tych ogrodów działkowych, którzy boją się o to, że osoby, które pozyskują węgiel, wejdą na ich ogródki i te ogródki zostaną zniszczone.
Jak często tutaj przyjeżdżacie akurat na ten?
W tej chwili zajmujemy się monitoringiem terenów, gdzie wydobywany jest, nielegalnie pozyskiwany jest węgiel. Ten teren monitorujemy dosyć często, podobnie jak inne tereny, które znajdują się na terenie miasta Wałbrzycha.
W miejscu, do którego dotarliśmy, zostały zakopane wszystkie istniejące tam dziury. Węgiel widoczny był już na kilkanaście centymetrów pod powierzchnią ziemi. Z informacji, jakie uzyskaliśmy w Straży Miejskiej, wystarczyła jedna noc, aby kopacze wrócili w to samo miejsce i rozkopali kolejnych 7 dziur. Gotowy już urobek z nowych wyrobisk już czekał na transport i sprzedaż. Świadczy to tylko o tym, że biedaszybnicy są jeszcze lepiej zorganizowani niż do tej pory sądzono.